Dzień dobry. Witaj. Jestem Kinga Paulina i dzisiejsza medytacja pozwoli Tobie otworzyć się na zasługiwanie. To jest czas dla Ciebie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Kolejny wdech i wydech. Kolejny wdech i wydech. Oddychaj miarowo, wypuszczając powietrze przez usta. Teraz poczuj, że ten moment jest wyjątkowy, niemalże święty. Nic nie musisz. Nie musisz być lepsza. Nie musisz zasługiwać. Ale dzisiaj pozwolisz sobie przypomnieć, że już jesteś godna, że możesz przyjąć, że możesz otworzyć się na dobro. Powtórz w myślach: zasługuję, zasługuję na miłość, zasługuję na spokój, zasługuję na obfitość.
Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Oddychaj miarowo. Wyobraź sobie siebie jako małe dziecko. Może pięcioletnią dziewczynkę, a może jeszcze młodszą. Spójrz jej w oczy. Zobacz jej oczy, jej wrażliwość. Powiedz do niej: przepraszam, że cię nie widziałam. Przepraszam, że wątpiłam w twoją wartość. Proszę, wybacz mi, że próbowałam zasłużyć, zamiast po prostu być. Dziękuję Ci, że tu jesteś. Kocham Cię z całego serca. Weź głęboki wdech i wydech ustami. Niech Twoje wewnętrzne dziecko poczuje, że jest widziane. Zobacz ją. Zobacz tą małą dziewczynkę. Pozwól jej poczuć, że jest kochana.
Pozwól jej poczuć, że jest ważna, bo tak jest. Przepraszam, proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Teraz wyobraź sobie, że Twoje serce się otwiera, jak kwiat, powoli, bez przymusu. Światło wypełnia tę przestrzeń. Ciepło, miłość. Powtórz w myślach lub na głos. Zasługuję na dobro. Zasługuję na wsparcie. Zasługuję na lekkość. I teraz po cichu lub na głos powtarzaj razem ze mną. Przepraszam. Proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Przepraszam. Proszę wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie.
Teraz połóż rękę na sercu. Poczuj ciepło tej dłoni. Poczuj bicie serca. To serce kocha Cię nieprzerwanie. Zasługuję na miłość. Zasługuję na wszystko, co dobre. Już nie muszę zasługiwać. Ja jestem. Ostatni raz powiedzmy razem. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Kocham siebie. Weź głęboki wdech i wydech, wypuszczając powietrze ustami. Pozwól uwolnić się emocjom, które pokazały się. Poczuj wdzięczność do nich. Poczuj wdzięczność do siebie, bo jesteś. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Pozostań jeszcze chwilę w tej ciszy. Niech energia tych słów układa się w tobie. Nie musisz nic robić. Tylko bądź. Jesteś godna. Zasługujesz, bo ty jesteś. Ja jestem. Dziękuję Ci za to spotkanie.
Niech to, co zostało w Tobie poruszone, przynosi owoce w swoim tempie, w Twoim sercu. Dziękuję. Kocham Cię.